Witam Państwa w poniedziałek trzynastego dnia lipca. Z tej strony Daniel Kostecki. Obserwuję wykres H cztery pary euro-dolar, na której to, e, widzieliśmy tylko przez chwilę ruch wzrostowy wynikający z ogłoszonego porozumienia, jednak już w następnych minutach, a następnie i godzinach rynek przeszedł do spadków, tym samym bardziej notowania zaczęły przejmować się fundamentami, e, dla, e, strefy euro, a także przede wszystkim dla Stanów Zjednoczonych, gdzie zaczęły rosnąć oczekiwania odnośnie pierwszej podwyżki stóp procentowych. Tutaj rynek zaczął dyskontować dzisiaj szybsze tempo podwyżek i mamy ogólne umocnienie dolara na szerokim rynku i także do euro dolar się umacnia. Jak to wygląda z perspektywy właśnie, e, kontraktów na przyszłe stopy procentowe, na rynkowe stopy procentowe? Tu widzimy ten wzrost, e, oczekiwań odnośnie oprocentowania dolara, trzymiesięcznego oprocentowania dolara na rynku, e, w przyszłości, dokładnie w terminie kolejnych trzech miesięcy, a tutaj widzimy stawki dla euro, oprocentowanie euro na rynku międzybankowym w przyszłości. Te oczekiwania spadają, rosną dla dolara. Widzimy, co się stało wtedy też ze spreadem tych, e, oczekiwań, tych kontraktów i widzieliśmy też, gdzie był jeszcze kurs. Kurs był jeszcze relatywnie wysoko w momencie, kiedy ten spread bardzo gwałtownie zaczynał, e, spadać, e, więc, e, teraz w momencie, kiedy nie mamy już napięć politycznych, rynek może przejść typowo do zagadnień makroekonomicznych, no i tym samym tutaj mógłby ten spread euro-dolar gonić. Co, jak to by wtedy mogło wyglądać technicznie? Otóż wtedy też przebicie jeden zero dziewięć szesnaście mogłoby oznaczać powstanie kolejnej większej fali spadkowej na zasadzie impuls tutaj pięciofalowy, A B C korekta, no i wybicie jeden zero dziewięć szesnaście i kolejny spadkowy impuls. Jedynie wyjście nad jeden dwanaście szesnaście mogłoby negować takie założenie, dlatego że tutaj jeszcze część z uczestników rynku może, e, traktować ten ruch jako część korekty na zasadzie impuls, A, B oraz C korekta, no i wtedy kolejny impuls, ale dopiero po wybiciu jeden dwanaście szesnaście, dopóki jeden dwanaście szesnaście nie zostanie wybite, no to, e, tutaj bardziej ten scenariusz z wykończoną korektą. Niemniej jednak on dopiero zostanie, e, bardziej potwierdzony przez zejście poniżej jeden zero dziewięć szesnaście, także czekamy na wybicie któregoś z tych dwóch, e, poziomów, a fundamenty bardziej skłaniają się ku, e, spadkom, e, aniżeli ku wzrostom. Natomiast U S D C H F, tutaj mamy gwałtowny powrót do strefy oporu. Wcześniej rynek jeszcze z drugiej strony przetestował pokonaną linię trendu, linię trendu, która była broniona zarówno w tym miejscu, jak i w tym miejscu. Teraz była przetestowana z drugiej strony, więc tutaj cały czas pamiętamy o odwróconym R G R-ze, czyli lewe ramię, głowa i prawe ramię. No i ta, e, linia, w zasadzie obszar, e, który wcześniej był wsparciem, teraz jest silnym oporem. Gdyby to zostało wszystko przełamane, wtedy też można by oczekiwać bardziej gwałtownych, e, wzrostów. No i też takie wzrosty, jeżeli chodzi o umocnienie ogólne dolara, moglibyśmy obserwować w momencie przebicia linii trendu na, e, wykresie obrazującym zachowanie ceny amerykańskich obligacji dziesięcioletnich. Tutaj widzimy po raz kolejny test linii trendu. To jest linia trendu poprowadzona od dwa tysiące ósmego roku. Cały czas ona jest broniona, natomiast gdyby doszło do jej przełamania, cena obligacji powinna wtedy gwałtownie zacząć spadać, no bo stopy, które były prowadzone pod tą linią od bardzo długiego czasu, mogłyby powodować efekt takiej kuli śnieżnej. No a wtedy, jeżeli cena by gwałtownie spadała, rentowność powinna wystrzelić. Jeżeli rentowność obligacji by wystrzeliła, również byłaby szansa na zdecydowane umocnienie dolara, więc warto obserwować wykres amerykańskich obligacji dziesięcioletnich. No i również warto obserwować wykres pary euro P L N, gdzie wielokrotnie wspominałem, że ten cały kanał trendowy przypomina nam strukturę złożonego zygzaka, która to struktura jest korektą w poprzednim, w poprzednim trendzie, czyli mamy trend spadkowy, następnie korekta w postaci zygzaka, dodatkowo jeszcze wcześniej mniejszy zygzak w ramach tego większego, całość przypomina nam trochę formację flagi, no i zdecydowane wybicie już w zeszłym tygodniu dołem, w związku z tym para euro P L N po wyjściu dołem z tego typu kanału trendowego ma szansę na zawitanie przynajmniej w okolicach czterech złotych dziesięciu groszy, no a w najbardziej optymistycznych scenariuszach dla złotego nawet byłaby szansa na zobaczenie poziomu czterech złotych za euro. Jeżeli chodzi o lokalne opory, są to przełamane linie w kanałach trendowych oraz ten ostatni wierzchołek, który tutaj został zanotowany w okolicach cztery dwadzieścia cztery.